To są takie momenty, na które warto czekać do godziny 10:20, zaraz 27, czekałem, aż się kółeczko pojawi, ponieważ nasze studio odwiedził on, człowiek o anielskim głosie, niezwykle przystojny, wciąż jeszcze młody, chociaż już nie tak bardzo, Piotr Cugowski.
3, 7. Dzień dobry. No, ja muszę powiedzieć Państwu, że najciekawsze rozmowy odbywają się poza anteną.
Dla gwiazdy rocka taka pora, żeby wstać, przyjść, zagrać i jeszcze pogadać, to nieludzka pora.
Już dzisiaj nie problem. Jest taki wiek, który człowiek osiąga, że wstaje rano.
Tak, bo też tak masz, że musisz wstać w nocy na chwilę?
<laughs> Czy chce, czy nie chce. Tak.
No, witaj.
6 rano.
Tak, dokładnie.
Piotruś, my się spotykamy dzisiaj tutaj, żeby porozmawiać, bo widzę, że Maciek znowu zmierza w takie rewiry, które już ci były w programie, czyli takie po 23, a ja bym chciała jednak o muzyce.
Nie, chodziło o siusiu.
A, o siusiu, przepraszam.
A nie, to nie.
<laughs> Piotrek, nowy numer, z którym dzisiaj do nas przychodzisz, to jest numer, który pewnie twoich fanów podzieli.
Tak.
No bo on nie jest taki oczywiście rockowy, nie?
Wiecie co, no, rzecz polega na tym, żeby się bawić muzyką.
Mhm.
I uważam, że jestem tyle lat na scenie, że takie rzeczy, takie wolty, na takie wolty po prostu mogę sobie pozwolić. Natomiast zależało nam też, żeby w teledysku zagrali wszyscy z ekipy, z zespołu i chcieliśmy mieć po prostu pamiątkę.
Czyli co, że imprezka była.
Że imprezka, taka reminiscencja młodych lat.
Ale taka jak kiedyś, czy...
No wiesz, kiedyś no bardziej wieczorami, ale też zdarzało się w dzień, oczywiście.
A, bo to jest taka...
Jesteśmy bardzo wiarygodni, proszę.
Faktycznie, to jest taka imprezka raczej nawiązująca do wieku, w którym jesteśmy.
Tak, tak, zgadza się, tak, tak.
Już bardziej w dzień.
No, chcieliśmy osiągnąć, że tak powiem, klimat lat 90., co nam się, mam nadzieję, udało, jak widzicie.
Bez demolowania hotelu. <laughs>
O, jest toast, jest kapelutek, który mam ze sobą dzisiaj.
Ale kapelutek, piękny kapelutek.
I faktycznie no, utwór jest trzecim z kolei singlem zapowiadającym płytę.
Mhm.
Będzie jeszcze jeden tuż przed płytą i na wczesną jesień ruszamy z całą trasą zatytułowaną Próba Generalna, prawda? A to dlatego, że będziemy grać wszystkie nowe utwory pierwszy raz przed publicznością.
Piotr, tak.
Zastanawiam się, jak to marketingowo tak wychodzi próba generalna. Ludzie mogą nie zrozumieć. <laughs>
Ja, wiesz, no to <laughs> co ja zrobię?
Trochę więcej wiary w ludzi. Piotruś, tutaj się zaczął temat tego życia rock'n'rollowego. Ja bym jednak chciała obalić ten mit. Wczoraj oglądałam finałowy koncert Black Sabbath, podczas którego Steven Tyler, 77 lat, w świetnej, absolutnie rewelacyjnej formie.
W świetnej formie.
To jest ewenement, to Steven jest...
To prawda, ale chyba też trochę dlatego, bo dosyć dawno temu zrezygnował z tego rock'n'rollowego stylu życia. I czy to nie jest tak, że my ciągle mamy w głowie, że jak gwiazda rocka to imprezy, dziewczyny, używki, hotele zdemolowane?
No nie, no już jest pewien wiek, że imprezy, używki, dziewczyny nie wchodzą w grę, bo po prostu już się nie da, no i tyle. Jakoś to życie trzeba też stabilizować z czasem. Faktycznie no, wczorajszy koncert. No to było święto rock'n'rolla, święto heavy metalu i sam król Ozzy Osbourne na tronie i oczywiście życzymy mu wszystkiego dobrego i jak najdłuższych lat. Bardzo naprawdę sprawnie sobie radził wokalnie, także mam nadzieję, że może mam szansę dożyć tych.
No właśnie, widzisz siebie jako aktywnego rockmana w wieku lat 70 czy nawet 80, bo i tacy przecież są, chociażby patrząc na Rolling
Oczywiście.
Aktywnego no, na pewno tak, no chciałbym dożyć tych lat, ale na pewno przyjdzie taki moment, gdzie ta aktywność będzie, że tak powiem, troszkę ograniczona, żeby nie jeździć cały czas.
Stonesów. A już przestań.
Ale to jeszcze do tego czasu to jeszcze będzie.
Ale pracujesz nad tym, nie wiem, siłownia, kondycja, no nie no, w ogóle olimpijska forma, chciałem powiedzieć, w ogóle świetnie.
Nie, ja pracuję, no widzisz, proszę bardzo. No,
Co prawda czarne wyszczupla, ale...
pływanie, rowerek i takie tam.
I szejki proteinowe.
I takie.
<laughs>
Jednak, a na co zawodowo masz jeszcze apetyt, Piotrek? Co chciałbyś osiągnąć zawodowo jeszcze?
No mam to szczęście, że realizuję swoje młodzieńcze marzenia cały czas, prawda? I jedynym moim marzeniem zawodowym to jest po prostu móc nagrywać dalej płyty, koncertować i żeby tego głosu starczyło na jak najdłużej. Jestem przed kolejną płytą i mam cichą nadzieję, że będzie po prostu dobrze, dobrze przyjęta. I to jest takie marzenie.
Skoro wspomniałeś o głosie, no to jednak jesteś tego typu wokalistą, który mocno eksploatuje głos. No, znaczy, no, śpiewasz tak jak...
To znaczy jest to śpiewanie tak zwane siłowe, prawda?
No właśnie, ale spod wiadomo czego, nie?
Tak.
Przepony.
No tak, to właśnie chciałem powiedzieć.
Przepony.
I zastanawia mnie to, bo to jednak trochę jak u sportowca, tak? No,
Cały czas to, no to wiesz, no tak, tak.
czujesz, że to się zużywa, że ten twój głos...
To znaczy głos się zmienia z latami, o czym też wiecie, bo też pracujecie przecież głosem.
No tak, ale my jednak tak nie eksploatujemy. W inny sposób eksploatujemy.
Głos się zmienia oczywiście, ale też z czasem nabywa się pewnej zdolności interpretacji do tekstów może poważniejszych niż kiedyś i to się gdzieś tam wszystko wiadomo równoważy, ale tak, no śpiewanie siłowe zostawia też swój ślad. To jest no, nie wiem, ile koncertów w życiu już zagrałem, ale chwała Bogu jeszcze coś zostało.
I o tym przekonamy się już niebawem.
Tak, Piotrek dzisiaj jeszcze dla nas wystąpi. Bardzo ci dziękujemy.
Bardzo dziękuję wam, życzę wszystkim wszystkiego dobrego.
Ja tylko chciałam dodać, że oglądając wczorajszy koncert Jay Buchanan, taki artysta, świetny wokalista, w niczym nie odstajesz. Jesteś genialnym wokalistą.
Jak?
Jay Buchanan, Rival Sons.
Jay Buchanan? Ale to jest Rival Sons.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No proszę bardzo, czyli znamy.
Znamy.
A, no oczywiście.
<laughs> No, od razu wyprostował.
Ale jak od razu się wypiął.
A <laughs> Jay jest w moim wieku. <laughs>
No i macie bardzo podobne głosy.
Światowo!
Bardzo ci dziękuję.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.